Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Witam serdecznie. Dzisiaj trzydziestego stycznia. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Przed nami tydzień, gdzie będą ważne dane makroekonomiczne, czyli dzisiaj mamy wtorek. Już w środę, trzydziestego pierwszego stycznia, będziemy mieli ponowne spotkanie i decyzję FED-u w sprawie stóp procentowych. Także jest to bez wątpienia bardzo ważne wydarzenie. Będzie o ósmej wieczorem czasu w Polsce. I następnie z najważniejszych danych makroekonomicznych to będzie piątek, czyli drugiego lutego. Będzie, jako jest to pierwszy piątek miesiąca, będą dane na temat poziomu bezrobocia w Stanach, także bardzo kluczowe wydarzenie. Także to są dwa najważniejsze wydarzenia, które będą przyświecać nam w tym tygodniu. Co się dzieje na rynku? Rynek NASDAQ S P pięćset notuje nowe szczyty wszechczasów. Chciałam pokazać ponownie bardzo mocną korelację rentowności amerykańskich obligacji właśnie do głównych indeksów akcji. Czyli widzimy w tym momencie rentowność amerykańskich obligacji stabilizuje się i notuje spadki i takie, w takich momentach akcje jakby mają moment do wzrostów. Tak? Zobaczmy, jak ta korelacja jest silna, jest to odwrotna korelacja. Czyli pod koniec zeszłego roku, październik, pod koniec października, rentowność amerykańskich obligacji sięgnęła rekordu, był to pięć procent i od kiedy zaczęło się, rentowność zaczęła spadać, to S P pięćset notował od właśnie tego momentu spektakularne wzrosty, tak? Teraz zobaczmy tutaj, rentowność zaczęła się umacniać pod koniec grudnia i też mieliśmy ruch boczny, korektę na indeksach, czyli korelacja jest przeogromna i zawsze jest to warto obserwować. Natomiast w tym momencie widzimy wzrosty na giełdzie, indeksy amerykańskich akcji są na szczytach wszechczasów i widzimy także, iż tutaj stabilizacja, jeśli chodzi o rentowność amerykańskich obligacji. Jeśli już jestem też przy amerykańskich akcjach, pragnę zwrócić Państwa uwagę, iż mamy aktualnie taką kampanię, promocję dla dotychczasowych klientów, jak i dla nowych klientów, czyli do piętnastego kwietnia prowizje za akcje, prowizje transakcyjne za sto najbardziej popularnych akcji Tutaj jest wybór D I F Broker. Prowizja transakcyjna, niezależnie od konta, jakie Państwo posiadają w D I F Broker, wynosi jedynie jeden dolar, czyli ta prowizja trwa do piętnastego kwietnia i można z niej korzystać. Dobrze, przechodzimy dalej, przechodzimy na platformę D I F Brokera, co się dzieje na rynkach globalnych. Tak jak wysyłaliśmy wczoraj komunikat dla naszych klientów, uwagę przykuwają akcje chińskie, ponieważ rząd chiński zaoferował pomoc dwieście osiemdziesiąt dwa miliardy dolarów na wsparcie rynków finansowych, wsparcie generalnie giełdy. Jest to pozytywna informacja, inwestorzy widać weszli w rynek i zareagowali pozytywnie, plus z drugiej strony Bank Centralny Chiński obniżył stopy procentowe o więcej niż można było się spodziewać, o pięćdziesiąt punktów bazowych, czyli tutaj jakby jest kreowane atrakcyjne środowisko dla chińskiego rynku. Natomiast proszę zobaczyć, chiński rynek jest no, na poziomach bardzo niskich, tak? Zobaczmy, to jest E T F na szeroki rynek chiński, iShares, i w tym momencie znajduje się, testuje poziom wsparcia, jest to dołek z października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Innym bardzo popularnym E T F-em, takim jakby flagship, to jest też iShares China Large Cap. I tutaj mamy ten sam poziom dołka z dwa tysiące ósmego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego i w tym momencie testujemy. Także proszę zobaczyć, jak nisko znajdują się chińskie akcje, co w tym czasie zrobiły amerykańskie akcje, jak bardzo underperform, tak? Słabe wyniki prezentują chińskie akcje w porównaniu chociażby do benchmarku, jakim jest bez wątpienia S P pięćset. Także mimo że pojawiają się tutaj jakieś pozytywne sygnały, i tak ryzyko jest jakby duże, no ale równocześnie są to poziomy, które mogą okazać się atrakcyjne dla niektórych inwestorów, także jest, są dane na temat chińskich akcji pozytywne. Jeśli chodzi o akcje, zobaczymy, jak rynek to dalej rozegra, czy ten chwilowy entuzjazm, optymizm, który teraz się pojawił, zostanie utrzymany. Jeśli chodzi o rynek amerykański, tak jak wspominałam na początku, S P pięćset notuje nowe szczyty wszechczasów, NASDAQ również. Zobaczmy wyniki indeksu amerykańskiego za pomocą różnych E T F-ów. I tak tutaj jest E T F, który wiernie kopiuje sam indeks S P Y i mamy wzrost od ostatniego kwartału zeszłego roku do szczytu, gdzie jest to wzrost rzędu dziewiętnaście procent. W tym indeksie, w tym E T F-ie, jako jest to kopia S P pięćset, największe firmy mają największą wagę, czyli Microsoft, Apple ważą tutaj najwięcej. Kolejnym E T F-em, który jest zupełnie inaczej ważony, czyli tutaj pięćset, też ten E T F śledzi S and P pięćset, natomiast waga jest już różna. W skład tego indeksu wchodzą akcje S and P pięćset, ale już zupełnie w innej wadze, czyli tutaj jest po sprawiedliwości. pięćset akcji i każda akcja ma taką samą wagę, czyli już Microsoft, Apple nie ma największej wagi. Każda spółka ma taką samą wagę i widzimy, iż od dołka ten indeks wzrósł siedemnaście procent, czyli mimo iż tyle się mówi o tym siedmiu wspaniałych, jak widać, że za ostatnie miesiące to raczej drobne, średnie spółki także zyskują na wartości, ponieważ widzimy tutaj z największą wagą olbrzymich spółek dziewiętnaście procent, a każda firma w takiej samej wadze aż wzrost siedemnaście procent, czyli widzimy tutaj zmianę, iż ostatni okres, ostatnie miesiące wyrównuje się, jakby coraz większa ilość spółek, coraz bardziej szeroki rynek bierze udział w aktualnej hossie. Jeśli weźmiemy kolejny E T F, którym jest E T F na małe spółki, to jest taki benchmark, jeśli chodzi właśnie o small cap, o drobne spółki BlackRocka, Russell dwa tysiące. Tutaj w skład tego indeksu, tego E T F-u wchodzi aż dwa tysiące akcji drobnych firm amerykańskich, czyli olbrzymia dywersyfikacja, ekspozycja na małe spółki. I tutaj widzimy, iż od ostatniego kwartału do aktualnych poziomów mniej więcej, do szczytu, mamy wzrost aż dwadzieścia siedem procent, czyli to w ostatnich miesiącach drobne spółki osiągają nawet lepsze wyniki niż duże firmy. Czyli widzimy tutaj nowy trend, nowy, na który potwierdza normę, czyli generalnie do hossy, hossa zaczyna się pierw naturalnie przy dużych spółkach, natomiast później wraz z rozwojem, dojrzewaniem trendu wchodzą średnie i małe firmy, czyli tak po prostu działa rynek. Ma to dużo wspólnego z akceptacją ryzyka, czyli inwestorzy pierw są gotowi zaakceptować ryzyko, wchodząc w duże firmy. Później, jak już trend nabiera tempa i rozpędu, są w stanie zaakceptować większe ryzyko, a małe firmy zawsze wiążą się z większym ryzykiem. Także inwestując w small caps zawsze trzeba mieć na uwadze, że jest to większe ryzyko. Jeśli chodzi o NASDAQ, bo to NASDAQ wiedzie prym i akcje technologiczne w, w aktualnych wzrostach. Jeśli spojrzymy na E T F, który wiernie odwzorowuje indeks akcji technologicznych NASDAQ sto, to od końca zeszłego kwartału mamy wzrost aż sześćdziesiąt osiem procent. Jeśli weźmiemy E T F, który w jeszcze większym stopniu inwestuje w technologię X L K, to mamy wzrost siedemdziesiąt dziewięć procent, czyli szczyty, ostatnie szczyty mamy pokonane dla głównych indeksów akcji amerykańskich.
Niedługo zamkniemy styczeń, generalnie styczeń statystycznie przynosi dobre wyniki i rozpoczniemy luty. Luty statystycznie rzecz biorąc już nie jest tak pozytywny, czyli można spodziewać się statystycznie może jakiegoś przyhamowania, korekty, konsolidacji, to co też byłoby bardzo normalnym zjawiskiem po pokonaniu szczytu wszechczasów i po tak spektakularnych wzrostach, jakie mieliśmy pod koniec kwartału zeszłego roku i mamy kontynuację w tym roku. Wyniki, także jest sezon wyników i w tym tygodniu bardzo wiele spółek właśnie z tych siedmiu wspaniałów będzie miało publikację wyników, czyli dzisiaj mamy wtorek, mamy tutaj Microsoft, Alphabet, później w czwartek Amazon, Apple, Meta i dużo innych firm, czyli sezon wyników także będzie bardziej bardzo oddziaływał to, na co, co dzieje się na giełdach. Ok, dobrze. Jeśli chodzi dalej, co dalej? Indeks dolara stabilnie, tak, czyli tutaj mam naniesiony poziom oporu, który w dalszym ciągu jest respektowany, sto trzy dolary. I przejdźmy złoto i złoto, srebro i krypto. Złoto to jest wykres tygodniowy. Szereg tygodni zdołało, zdołało notowania złota utrzymać się powyżej poziomu dwa tysiące dolarów i pomimo iż nie ma żadnej zmienności praktycznie, patrząc z punktu widzenia inwestorów, nie ma żadnej zmienności, to jest to już wyczyn sam w sobie, czyli poziom wsparcia jest utrzymany. Ilokrotnie notowania znajdowały się chociażby blisko tego poziomu, pojawili się kupujący i jest to ten dołek został, że tak powiem, kupiony. Czyli jest to bardzo pozytywna sytuacja, jeśli chodzi o złoto. Zobaczymy, jak to będzie dalej się rozgrywać. W D I F Broker można inwestować generalnie tylko przez akcje i w E T F-y, czyli także przez metale długoterminowo poprzez E T F-y, czy to na fizyczne metale, czy na kopalnie, czy w poszczególne akcje kopalni złota, czyli jest tego bardzo dużo, ale wszyscy niezależnie od instrumentów są inwestorami długoterminowymi, czyli z punktu widzenia długoterminowego bardzo ładnie wygląda złoto. Srebro, nie można tego powiedzieć o srebrze, dlatego że tutaj jakby trudno cokolwiek wyrysować. Proszę zobaczyć na zmienność ostatnich świeczek, także nie ma tu żadnych poziomów. Na złocie widać to dużo ładniej, natomiast jeśli złoto będzie notować wzrosty, to bardzo dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że srebro podąży ślady za złotem. I Bitcoin, bardzo dużo się mówi ostatnio o E T F-ach na Bitcoina. Zostało zatwierdzonych jedenaście amerykańskich E T F-ów na Bitcoina. W DIF Broker dajemy dostęp do dziesięciu z tych E T F-ów, czyli bardzo dużo, do dziesięciu amerykańskich E T F-ów na fizycznego Bitcoina. Na więcej zamieszania w internecie i nie tylko wywołał E T F Black Shares, czyli jest to iShares. Black Shares, tak, to jest firma, a iShares to jest marka, pod którą emituje E T F-y. Czyli mamy także dostęp do tego E T F-u i wiele innych. Od czasu debiutu, od wejścia na giełdę Bitcoin jako taki notuje spadki, natomiast sytuacja gdzieś tam zaczyna się stabilizować, także też jest to naturalne. Kupuj plotki, sprzedawaj fakty, iż po ogłoszeniu pozytywnych informacji, bo zatwierdzenie E T F-ów przez amerykańską Komisję Nadzoru Finansowego jest bardzo pozytywnym wydarzeniem dla rynku krypto, natomiast mimo wszystko jest to informacja pozytywna, aktywo notuje spadki. Taki ewenement jest czymś naturalnym na giełdzie, na giełdzie nie ma łatwo, czyli mamy z tym do czynienia, natomiast też z punktu widzenia długoterminowego to niekoniecznie musi w ogóle cokolwiek zmienić, tak? Czyli widzimy tutaj z punktu widzenia długoterminowego Bitcoin na TradingView wzrosty przez ostatnią wiele, wiele miesięcy, teraz mamy większą korektę, większą od, od szczytu dwadzieścia procent. Natomiast dla inwestorów długoterminowych posiadamy szereg E T F-ów, dziesięć z amerykańskich na fizycznego bitcoina, ale nie tylko. Mamy też szereg innych E T F-ów, nie tylko amerykańskich, czyli od dawna mamy E T F także na bitcoina fizycznego kanadyjskiego emitenta Purple i co ważne, ten emitent także oferuje E T F na fizyczny Ethereum, czyli coś, czego jeszcze Amerykanie nie zrobili, natomiast Kanadyjczycy już zrobili dawno, tylko nie robią, nie skupiają takiej uwagi inwestorów, jak to robi Ameryka. Natomiast E T F-y są i mamy je dostępne, także mamy dostęp do wielu E T N-ów szwajcarskiego emitenta o nazwie twenty one Shares i tam znajdą Państwo dużo więcej krypto, nie tylko naj, największe Bitcoin Ethereum, ale także wiele altcoinów. Natomiast zawsze przypominam, krypto to się wiąże z dużym ryzykiem, ogromna zmienność, także tylko jest to aktywo dla inwestorów, którzy przeanalizowali całą sytuację na krypto, są świadomi ryzyk i chcą inwestować w ten nowy rodzaj aktywów. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do pozostawienia lajków, komentarzy. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.